Cześć! Witam ponownie na kanale Waniliowe Książki. Jako że w ostatnim miesiącu zebrało mi się trochę nowych książek, to stwierdziłam, że to najwyższa pora, żeby nagrać pierwszy w moim życiu book haul. Tak więc nie przedłużając dłużej, zapraszam. W pierwszej kolejności pokażę Wam książki, które kupiłam miesiąc temu jakoś, około 20 lipca na festiwalu Taniej Książki w Niechorzu. I pierwszą z nich jest Cisza Erlinga Kege? Nieważne. To jest zbiór takich 30 paru chyba, tak, 33 dywagacji na temat tego, jak cisza jest właśnie istotna w tych czasach i jak osiągnąć ten stan ciszy, co ona nam może dać, dlaczego człowiek tak naprawdę nie ma zbyt wielu możliwości w tych czasach, żeby właśnie osiągnąć taki idealny, relaksacyjny stan ciszy. Jestem jak na razie na 45 stronie. Do tej pory nie dowiedziałam się aż tak wielu rzeczy, jakbym chciała, no ale jeszcze dam szansę, bo to nawet nie jest połowa. Kolejną książką są Perswazje Jane Austen w takim pięknym wydaniu. Ja myślę, że pokocham tę historię, słyszałam o niej dużo dobrego. Tutaj na początku mamy zerwane zaręczyny, później te dwie osoby się podobno mają znowu spotkać. I tak, ja jestem tego bardzo ciekawa, głównie z tego względu, że uwielbiam klasyki, zwłaszcza właśnie tych angielskich sióstr i również słyszałam gdzieś, że ta książka jest przepełniona trochę ironią, a ja uwielbiam ironię w książkach, więc jestem jej mega, mega ciekawa. Następna książka jest autorstwa Henryka Sienkiewicza i jest to Bez dogmatu. Najpierw oczywiście urzekła mnie ta okładka, później przeczytałam opis i stwierdziłam, że jestem bardzo zaciekawiona. Tutaj głównym bohaterem jest pochodzący z bogatej, szlacheckiej rodziny Leon Płoszowski. Jest on inteligentnym człowiekiem, podróżuje po świecie, ale za tą elegancją właśnie kryje się osoba, która właśnie tak naprawdę hula, chciałaby się poświęcać rozrywkom, jest egoistyczny i w pewnym momencie poznaje pewną panienkę, w której się zakochuje i zabiega o jej względy. I bardzo mi się spodobało ostatnie zdanie tego opisu. Los postanawia jednak z niego zadrwić. Mi się wydaje, że tutaj może się dużo zadziać. Myślę, że na razie nie będę po tę książkę sięgać, ale no, zapowiada się bardzo ciekawie. Kupiłam również Naznaczonych śmiercią, bo widziałam to wielokrotnie gdzieś na TikToku, na BookTubie i jak to zobaczyłam, to stwierdziłam, to jest znak i biorę. To jest historia dziewczyny, która swoim dotykiem może zadawać niewyobrażalny ból i w pewnym momencie I porywa jej armia, albo armia, z której ona pochodzi, albo armia z tego państwa, z którego ona pochodzi, nie pamiętam dokładnie, porywa pewnego chłopaka, który tam wkracza do nich i się okazuje, że oni są totalnie różni, ale jednak coś tam może zacząć między nimi iskrzyć. To mnie też bardzo ciekawi, więc myślę, że może nawet niedługo się za to zabiorę. Kolejna książka jest w jakże pożądanym przeze mnie klimacie. Jest to Wąż z Essex. Tutaj ta historia opiera się na takich słowiańskich przesądach. Kobieta bierze rozwód, tak? Nie, umiera jej mąż, który był despotyczny. Ogólnie akcja się toczy w XIX wieku. I wyjeżdża ona ze swoim synem do innego miasteczka, wprowadzają się tam i nagle zaczynają krążyć takie pogłoski, że właśnie legendarny wąż z Essex powrócił i jest to związane z jakimiś zabobonami, więc ja uwielbiam takie książki i myślę, że jak zrobię, o ile Bozia da, maraton czytelniczy halloweenowy, to wtedy bym sobie tę książkę właśnie przeczytała. Następną książką jest książka Maxa Czornyja i jest to Obcy. Jest to historia małżeństwa albo rodziny. Tutaj jest podane Retlowowie, przepraszam, więc nie wiem, czy chodzi o całą rodzinę, czy o małżeństwo. Przyjeżdżają do Polski jako repatrianci i coś jest z nimi nie tak. Ludzie zaczynają się zastanawiać, czy oni czegoś nie ukrywają. Ma być to podobno takie mroczne. Z drugiej strony ma to pokazywać, co człowiek może wyrządzić drugiemu człowiekowi. I pokazywać ma również to, że zło może się czaić wszędzie, w każdym, więc należy być ostrożnym przez całe życie, więc tej książki również jestem bardzo ciekawa. Następną książką są Białe i czarne duchy Jana Łady. To jest zbiór opowiadań, czy może bardziej jedna powieść i dwa opowiadania. Z tego, co tu kojarzę, tak. Białe i czarne duchy to jest tutaj tytułowa powieść. Znajduje się tutaj również opowiadanie Lucyfer i Ostatnia msza. I ta opowieść Białe i czarne duchy opowiada o tym, że do głównego bohatera zgłasza się grupka osób, dla których ucieczką taką od rzeczywistości, od tego bólu codziennego może być tylko seans spirytystyczny i chcą po prostu porozmawiać ze swoimi bliskimi, którzy zginęli w wojnie. Następnie Lucyfer jest o tym, że ksiądz porzuca dotychczasową swoją profesję, czyli kapłaństwo, i oddaje się czczeniu Lucyfera. A biała, nie, Ostatnia msza przedstawia historię kasaty klasztoru przez władze carskie. Jestem bardzo ciekawa tej książki. Ją również zostawię sobie na jesień, na październik, wtedy kiedy będzie Halloween. Następnie mam tutaj książkę, która mnie właśnie przyciągnęła tą swoją okładką. Jest to Rosario Tijeras. To jest historia dziewczyny, która jest płatną zabójczynią, ale zostaje ciężko postrzelona i jej przyjaciel zaczyna snuć opowieść złożoną ze strzępków jakichś tam jej wspomnień, jakichś rzeczy, które gdzieś tam zostały przez niego zasłyszane od innych osób i jestem jej bardzo ciekawa. Jest króciutka. Wydaje mi się, że jest w miarę dobrze oceniana i również została zekranizowana. Tak, w 2005 roku. Następna książka również się jak najbardziej nada na ten maraton halloweenowy i jest to Pełnik Anny Lewickiej. Mamy tutaj młodą prawniczkę, chyba młodą, nie wiem, czy młodą nie było <laughs> wspomniane, ale tak jakoś mi się ubzdurało, ale po prostu mamy prawniczkę, która rezygnuje z warszawskiego życia i przyjeżdża do Pełnika właśnie, do tytułowej nazwy miasta i tam się osadza w domu po zmarłej ciotce. I również planuje otworzyć tam ośrodek wypoczynkowy, ale jednak krążą jakieś legendy, jakieś dziwne rzeczy się zaczynają dziać. Tutaj ma być również dwóch mężczyzn. Jeden ma być odzwierciedleniem takiego dobra, a drugi ma być diaboliczny i nie będzie się mogła zdecydować. Akurat wątki romantyczne w tego typu książkach kompletnie mnie nie interesują. Mam nadzieję, że to właśnie zejdzie na ten drugi tor, a na pierwszym właśnie będzie ta groza, ta tajemnica tego domu. Następnie mam Podziemia Joanny Pyłacz i <laughs> to jest kolejna książka, która jak najbardziej znowu będzie na moim TBR-ze na ten właśnie maraton halloweenowy. Tutaj mamy XIX wiek, mężczyzna przeprowadza się właśnie do posiadłości i okazuje się, że ona skrywa jakieś mroczne sekrety, że właśnie w tych podziemiach coś tam się dzieje albo działo i podobno pod tą fasadą całego prestiżu ma być właśnie ukryta jakaś mroczna tajemnica. Zapomniałam wspomnieć, że te ostatnie trzy książki były już kupione w Tak Czytam we Wrocławiu, a teraz właśnie zaczynam Wam pokazywać książki, które zamówiłam przez Empik i które są specjalnie na wyjazd. Pierwsza z nich to Grobowa cisza, żałobny zgiełk. To jest 13 powiązanych ze sobą historii różnych osób.
I jestem właśnie tej książki ciekawa z tego względu, że co chwilę słyszę o tych książkach w ogóle azjatyckich. Jeszcze Ukochane równanie profesora na przykład, ale postawiłam na tę pozycję akurat. Teraz stwierdziłam, że tak bardziej nada się na wyjazd. Jest cieniutka, więc zakładam, że pochłonę ją na raz, jeśli mnie urzeknie. Następnie mam tutaj Chwilę Wieczności, czyli historię 80-letniej byłej kardiochirurżki, która zaczyna po prostu opowiadać nam o swoim życiu, jak to było, jakieś strzępki wspomnień. Ta książka jest, wydaje mi się, będzie bardzo szybka do czytania, bo właśnie wydaje mi się, że tutaj rozdziały nie zajmują więcej niż półtorej strony, a i tak jak na tę książkę to półtorej strony to dużo jak na rozdział. Więc jestem jej bardzo ciekawa. Zastanawia mnie, czy właśnie to mnie tak pochłonie, czy jakieś te strzępki tych wspomnień z życia tej kobiety będą miały odzwierciedlenie na przykład w moim życiu, czy coś będzie podobne, czy będziemy miały podobne postrzeganie świata. Dlatego głównie chcę właśnie przeczytać tę pozycję. Kolejną książką jest książka, którą kupiłam jako pierwszą właśnie specjalnie na ten wyjazd, ponieważ jej akcja toczy się we Włoszech, a ja tam właśnie będę. Jest to Hotel Portofino. Jest to historia właśnie kobiety, która prowadzi ten hotel i zjeżdża się tam wielu gości, którzy się bardzo od siebie różnią, przyjechali tam w innym celu i cechują ich różne tam takie bardzo charakterystyczne rzeczy. I nagle okazuje się, że został skradziony cenny obraz i zostaje wszczęte śledztwo. I jestem tego bardzo ciekawa, ponieważ tutaj nie dość, że mamy jakiś kryminał, mamy właśnie Włochy, lato, plażę, idealne właśnie do czytania na plaży, więc tego nie mogę się doczekać. Mają tutaj również być jakieś faszystowskie zagrywki, więc brzmi to niesamowicie ciekawie. Następną książką jest książka, która jest z gatunku, którego ja nie czytuję na co dzień, ale stwierdziłam, że dam szansę i jest to Paradyzja. To jest science fiction. Jeśli mi się nie spodoba, oddam narzeczonemu, który bardzo się lubuje z science fiction i fantastyką. Ale tak, tutaj mamy kolonię orbitalną, czyli Paradyzję, która z Ziemią nie utrzymuje kontaktu od 100 lat i właśnie przez to zostaje tam wysłana osoba, mężczyzna chyba, który, tak, ziemski inspektor zostaje wysłany, żeby po prostu sprawdzić, co tam jest nie tak, żeby skontrolować i nagle jak tam przybywa, to okazuje się, że nie tak jest tak naprawdę wszystko. I no, troszeczkę mnie ten opis zaintrygował, może przez tę pozycję akurat się przekonam do tego gatunku. I teraz przyszła pora na książki, których przeczytania nie mogę się doczekać chyba najbardziej z tych wszystkich. I są to książki Agaty Christie.
Zaczynamy od Karaibskiej Tajemnicy. Tutaj tą główną osobą rozwiązującą zagadkę jest panna Marple, która na Wyspach Karaibskich chyba, tak, w luksusowym hotelu sobie odpoczywa i nagle zostaje zabity jakiś major i ona musi tę zagadkę rozwiązać. Brzmi wakacyjnie, będzie pasowało. Następną książką Agaty, którą będę czytać, jest Zwierciadło pęka w odłamków stos. Ta okładka tak bardzo mi się kojarzy z wakacjami, że czy Wy tego nie widzicie? Ale tutaj właśnie nie ma wakacji w tle, chyba. Tutaj chodzi o to, że są dwie gwiazdy filmowe i one ze sobą rozmawiają. Okazuje się, że ktoś kogoś tam otruwa, dolewa mu coś właśnie do drinka i okazuje się, że te dwie kobiety podobno kiedyś jednak się poznały i mamy całą intrygę. I tutaj jest również panna Marple jako ta główna osoba rozwiązująca zagadkę. Następnie mam tutaj Samotny dom. Również książka taka iście wakacyjna. Opowiada ona o tym, że Herkules Poirot tym razem wypoczywa sobie na kornwalijskiej wyspie i poznaje kobietę. I ta kobieta twierdzi, że znajduje się w ogromnym niebezpieczeństwie. On próbuje temu zapobiec, jednak ktoś tam i tak zostaje zabity i on się martwi, że po raz pierwszy w życiu poniósł porażkę i nie wiem, co będzie dalej. <laughs> Więc no, tego też jestem ciekawa, jestem zaintrygowana, no bo właśnie chyba po raz pierwszy będę widzieć Poirot właśnie w takiej wersji kogoś, kto nie dokonał tego, czego chciał dokonać. Na sam koniec, również od Agaty Christie mam tutaj Mord nocy letniej. Piękna okładka. To ma być właśnie typowo wakacyjna, taka właśnie dedykowana pod wakacje książka. Tutaj ma być kilka opowiadań kryminalnych w różnych miejscach osadzonych, z różnymi detektywami na czele, więc może być bardzo ciekawie. Jako że to była ostatnia książka w dzisiejszym book haulu, to przyszedł czas na pożegnanie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Dawajcie znać, czy może czytaliście którąś z tych książek, albo czy macie w planach, bądź dowiedzieliście się o którejś książce dopiero z mojego filmu. I życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia w kolejnym filmie.